Na lunch z Margaret. <laughs> Tu jest kierowca <laughs> bombowca. <laughs> Tu jest um, Kuba.
Jeden pasażer.
<laughs> Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Kuba? To jest Kuba. A teraz wam pokażemy, jak siedzimy z przodu. Tu jest Wojtek. Nie wiem, czy to będzie widać. Jak ja mam to zobaczyć?
Nie wiem, no może trzeba.
To akurat...
Ale sufit nagrywasz?
To jest sufit, nie? Uwaga, nagrywam. Nagrywam, tu siedzimy my.
Już nie do halerki.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej.
Weź nagraj młodego.
<laughs> Właśnie przekręcę wtedy do Czekaj, woda.
To powiedz młodej, żeby nagrała młodego.
Czekaj.
A ja to normalnie, normalnie, że tak od drzwi wieje.
Kubuś?
No trochę wieje, no.
A zamknęłam.
Nie zamknęłaś, tylko trochę
Kubuś?
Bo ja się tylko pasa trzymam.
wieje.
Kubuś? <laughs> Nie słuchajcie tych komentarzy.
I.
Tutaj młoda coś ten. Czekaj, strasznie blisko jesteś. <laughs> Młoda tutaj jest zapięta w pasek, ala ciocia Lodzia. <laughs> Trzyma pas. I jej od drzwi wieje. No dobra, jedziemy dalej.
Może to nie to, że od drzwi. No, pozwalam ci na razie. Nie to, że od drzwi wieje, tylko może dlatego, że tam stamtąd ci klima wieje, no. No jak mówiłem, żebym klimę włączył, to żebym
A, klima.
A,
A, klima.
włączył. No.
w listopadzie.
No. <laughs> Ktoś to klimę w listopadzie włącza. <laughs>
Mogę ocieplić trochę klimę.
Chodź, klima.
O.
No dobra, to my jedziemy. To nie jest zbyt ciekawe, nie? Że my jedziemy, tak ogólnie rzecz biorąc.
Ja nie wiem, czy to w ogóle na bloga się nadaje, nie?
Nie wiem, coś tam się jedzie. Weź na nas
Jakieś drzewka byś
O,
kamerę
strzeliła, czy coś.
drzewka. Takie drzewka tu są kolorowe.
Takie ładne, o. W Poznaniu to wszystkie drzewa spadły. Znaczy się liście wszystkie spadły.
W ogóle z gramatyką jest w ogóle fajnie.
Strada.
Tak jak ostatnio Gośka kamerowała Tahoa i mówi, o tutaj jest Tahoe. Tahoe ma kółka takie jak Kuba. Znaczy, że Kuba ma kółka.